Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie jeden z najpiękniejszych, a na, a na pewno mój ulubiony banknot testowy P W P W. Jest to banknot zwany Demeter w emisji dwa tysiące trzynastego roku. Na wstępie zapraszam wszystkich do sklepu S-Numizmatyka, gdzie na kod ROSTEK dwa tysiące dwadzieścia cztery otrzymujecie rabat dziesięć procent na wszystkie zakupy. Można tam znaleźć klasery, koszulki, albumy, monety, banknoty i literaturę numizmatyczną. Zapraszam też na kanał Rostek siedem osiem Numizmatyka, gdzie znajdziecie bardzo wiele ciekawych filmów na temat monet drugiej i trzeciej R P, a także gradingu. Teraz przejdźmy już do omawiania banknotu. Banknot testowy został wyemitowany w dwa tysiące trzynastym roku. Projektantami tego banknotu jest pani Justyna Kopecka i Krystian Michałczuk. Widzimy ich nazwiska w lewym dolnym rogu. Banknot ten ma serię A A, którą widzimy na drugiej stronie banknotu i numeracja czarna. Do zabezpieczeń banknotu należy recto verso, czyli tutaj taki uzupełniający się rysunek, wtopiony pasek w strukturę papieru i znak wodny, gdzie widzimy głowę Demeter i rzymską trzynastkę. Wymiary tego banknotu to sto pięćdziesiąt milimetrów na siedemdziesiąt pięć milimetrów. Banknot ten obecnie osiąga na aukcjach cenę około trzech tysięcy złotych. Jest jednym z najdroższych obecnie banknotów testowych produkowanych przez Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki.